Witam Was serdecznie. No kurde, takie nagranie.
Czekaj, jeszcze nie.
Chodź, Marzenka się normalnie rozbiera, bo Marzenka wie, że będzie gorąco.
Także pomagam małym dzieciom.
Jest
Ja tu mam kostium kąpielowy, o, patrz. Trzeba obserwować swoją kupę.
tym tematem.
Ale nie najważniejsze są te finanse, tylko to zostawiamy.
Jak uważasz według Ciebie?
Kiedy widzę fantastyczne, bo ja na przykład piłam tak ostatnio, ale liczy się człowiek.
Ja mówię, co ty ze mną? Jaki stres, tu widzisz? Jeszcze się zaczęła rozbierać. Luzik, tak ma być. Sprawdziła pod mikroskopem.
Tak, ile ma lukrecji w lukrecji. Mężu, mój mąż to jest taki zawsze śmieszny. Magnezie powiedziałam, tak.
I co ci wyszło w tym laboratorium?
Bo my zasługujemy na to szczęście pełnią.
I to właśnie Marzenka wyciągnęła z tego szkolenia. A jak ja bym ci powiedział, że, bo to taki kanał, nie? Że jestem zdrowy, nic mi nie dolega.
Mi najbardziej urzekło też z tego szkolenia i daje ci finanse.
Kolejną osobą, może kolejną osobą właśnie będzie...
Czy ja mam...
Witam Was serdecznie, no kurde, takie nagranie.
Czekaj, jeszcze nie.
Chodź, Marzenka się normalnie rozbiera, bo Marzenka wie, że będzie gorąco. Marzenka już wie, że będzie gorąco. Moi drodzy, Marzenka, wracaj do mnie. Marzenka, tak ci mówiłem, u mnie jest pełny spontan, pełny luz, zero stresu, tak jest u mnie. To, że się pomylimy, coś się stanie, nie ma to żadnego znaczenia. No sami napiszcie w komentarzu, czy ma to jakieś znaczenie. Ja myślę, że ten wywiad z tą panią dzisiaj to będzie mega dla ciebie coś pięknego, fantastycznego. Dlaczego? Zadam Marzenie kilka pytań standardowych, te co zadaję praktycznie każdemu. Zobaczycie, że odpowiedzi będą różne, a wiele będzie się po prostu potwierdzało razem ze sobą. Czyli pierwsze, już wiecie, że Marzenka, tak? Marzenka. Pierwsze zadam ci pytanie, ile jesteś w Coralu już?
No, od stycznia mniej więcej.
Czyli świeżynka. Widzicie, ile mamy świeżych ludzi? I popatrzcie, i jesteś już w Turcji, tak? Do której zaraz dojdziemy. Jak się czujesz tutaj?
No, fantastycznie.
Dobra, ale zanim porozmawiamy oczywiście o Turcji, o Coralu, moi drodzy, to jakie Robert zadaje pytanie? Marzenko, na moim kanale, wszędzie gdzie ja jestem w mediach, chcę robić to, żebyśmy się wszyscy nawzajem razem wspierali, pomagali sobie razem nawzajem, w sensie polecali siebie i tak dalej. Więc pierwszą rzeczą, którą ja chcę, żebyś powiedziała tutaj widzom, to jest to, Marzenko, czym się zajmujesz, co robisz, gdzie mieszkasz, proste rzeczy, tak? Nie muszę jakoś tak w szczegóły nie wchodzić, ale głównie to, że jeżeli ty jesteś, a ja wiem kim jesteś, to może to bardzo mocno pomóc właśnie tobie, jeżeli oglądasz ten materiał. Więc Marzenka, zaczynamy. Dwa zdania o sobie, powiedz, czym się zajmujesz i jak możesz pomóc innym ludziom.
Nazywam się Marzena Zacharska, jestem dietetykiem klinicznym, jestem też autorką książki Chleb współczesny, chleb dla każdego. Mieszkam w Warszawie i tam też mam gabinet na Marszałkowskiej. Także konsultuję online, więc tutaj mam teraz pacjentów dzięki pandemii, mam pacjentów z całego świata, z Wielkiej Brytanii, tak, tutaj właśnie nie tylko zamykam się na Warszawę, więc teraz mogę pomagać większej ilości ludziom. Pracuję też z dziećmi, także z nastolatkami. Niektóre właśnie nastolatki przychodzą do mnie z anoreksją, które wychodzą z anoreksji. Myślę, że mam dobry kontakt właśnie z takimi osobami. Także pomagam małym dzieciom tutaj właśnie, żeby schudli, ale nie tylko, żeby zmienili jakby siebie.
I żeby inaczej podeszli do tego jedzenia, żeby mieli tą świadomość, jak ważna jest jakość tego jedzenia, ale też podejście do tego jedzenia. Czyli nie tylko to, że rozpisuję dietę, co jest w tej diecie, dlaczego tak jest, ale żebyśmy usiedli z tym człowiekiem i zobaczyli w drugim człowieku właśnie osobę, która ma pewne swoje problemy, bo dieta to jest jedno, a to, co jest pod tym, to jest góra lodowa emocji, nieprzepracowanych jakby rzeczy, więc ja jakby pracuję na dwóch etapach, czyli nie tylko na jakby rozpisywanie diet, ale także na psychologii, czyli żeby zmienić od środka.
Zobaczcie, kolejny wywiad z kolejną osobą, zobaczcie, co ta osoba mówi. Nie tylko ciało fizyczne, emocje, duch, musi to być. Jeszcze jedna rzecz, która się musi zgadzać. Jak mamy już fizyczne ciało, mamy emocje, to co jeszcze jest poukładane?
Finansowa.
Dziękuję, rozumiecie, jaka tu jest spójność w tej firmie? Tu są świeżynki, ludzie, którzy są po 10-15 lat. Tu była Marta, to była księgowa, to była lekarka, tu był lekarz, tu wszyscy, co byli, mówią o jednym i tym samym. Dlaczego? Nie bójmy się ich pieniędzy, bo pieniądze są dzisiaj ważne w życiu. Ja to już powtórzę na kolejnym materiale. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach pieniądze, to jeden z moich cytatów, mówi o tym, że dzisiaj pieniądze są tak potrzebne, jak dawniej w prehistorycznych czasach jedzenie. Tyle w temacie. Dzisiaj nie biegamy za antylopą i za mamutem i nie zbieramy jarzębiny czy winogron, tylko idziemy, płacimy, mamy wszystko, tak? Na tej zasadzie. Więc moi drodzy, Marzenka, czy ty masz jakąś swoją stronę? Bo z tego co wiem, to masz swoją stronę, masz wszystko. Tutaj też pod tym filmem ja Marzenkę poproszę o to, żeby podała mi wszystko.
Mam dwie.
Tu będziecie mogli kliknąć, czym Marzenka się zajmuje, będzie do niej kontakt, będzie wszystko. Jeżeli potrzebujecie skorzystać właśnie z dietetyka, tak, klinicznego, który po prostu zna się na tym, potraficie ustawić dietę. I wiecie co, Marzenka cały czas pracuje, bo co jest zaczyna być piękne, że przyszłaś do nas do Corala, ale jednak Robert, ja rano wstaję, robię diety. Czyli widzisz to, co mówiłem, praca z każdego na miejsca na świecie, tak jak ja, Marzenka, potrzebuje mieć tylko internet tak naprawdę, tak? I tylko tyle, więc korzystajcie, moi drodzy, jeżeli w jakiś sposób Marzenka wam będzie pomocna albo cokolwiek, napiszcie mi tu w komentarzu pytania, jak nie znajdziecie, no będzie w linku wszystko.
Mogę odpowiedzieć, jakbyście chcieli.
To Marzenka odpowie, jak nie, to bezpośrednio do Marzenki mam kontakt, więc was skieruję, ale kliknijcie tu w link. Lećmy do tego miejsca pięknego, w którym jesteśmy. Marzenka jest świeżynką, jak widzicie. Jest...
Ja tu mam kostium kąpielowy, o, patrzcie.
Proszę.
A jeszcze nie zdążyłam się wykąpać dzisiaj.
Jest...
Tyle jest emocji.
Tak, jest krótko w Coralu. Moi drodzy, jest krótko w Coralu i popatrzcie się, osoba, która... Tak, myślałeś w ogóle wcześniej, że taką firmę spotkasz, że coś takiego będzie?
Ja ogólnie marzyłam o takiej firmie. Naprawdę. I pierwszą osobą, którą poznałam, właściwie usłyszałam, to była Regina Płowiecka, bo my też zajmujemy się z tak Martą właśnie Mularską, taką stroną Robalej co dalej.
Przerwę. Reginka i Marta Mularska to były dwie dziewczyny, które były wcześniej, także widzicie, jest wszystko ok. Także potwierdzamy tutaj jakby to, może nie zapamiętaliście nazwiska, już te dwie dziewczyny wcześniej były.
Tak. I ja wcześniej już zajmowałam się odrobaczeniem właśnie dzieci, bo to jest, wiem, jakie to jest ważne dla mojej rodziny, co nam to dało, jak wychodzą osoby właśnie z różnych problemów. Na przykład miałam też taką pacjentkę, która miała bardzo duże wypryski na twarzy i po odrobaczeniu, po oczyszczeniu organizmu ona mówiła, że pani Marzenko, ja chodziłam do różnych specjalistów, Do różnych dermatologów, którzy nie umieli mi poradzić sobie z moją cerą, tak? Okazało się, że potem w badaniach ona miała na przykład takiego pasożyta jak nużeniec, tak? Nie wiem, czy <laughs> tutaj można o takich niedobrych rzeczach mówić.
Nie będziemy wchodzić, bo większość ludzi tego też nie zrozumie, dlaczego, bo nawet ja nie znam tych pasożytów, wiem, że są i tak dalej, ale 6 lat temu ktoś miał ta pasożyty, ja mam w dupie mam pasożyty, a ty masz, ej, idzie, ty się stuknie tu.
Tak. Tak.
Jak dopiero zacząłem zwiększać wiedzę, poznawać ludzi, którzy się tym zajmują i zrobiłem pierwszą kolowadę. To ja zawsze się śmieję, że po pierwszej kolowadzie wezwałem straż pożarną i uciekłem z łazienki, tak? <laughs> Także wyleciało ze mnie różne rzeczy, ale tu o tym. Chociaż u nas, wiecie co, powiem wam szczerze, tak szczerze Marzenka, u nas temat kupy jest normalnym tematem.
Trzeba obserwować swoją kupę. Patrzcie, jaka jest kupa.
To nie jest temat tabu.
Słuchajcie, jaka jest kupa, trzeba obserwować, bo ona dużo mówi nam o naszym zdrowiu. Więc to jest też, mieliśmy kiedyś wykład na studiach, jak obserwować swoją kupę i ogólnie dlaczego ona tak się dzieje, <laughs> więc to jest bardzo ważne, jak co jemy, ile pijemy i to też ważne, żeby się temu przyglądać, bo tak naprawdę jesteśmy tym, co jemy i co z nas wychodzi też. Zobaczymy co. Więc to jest ważne. Wracając do tematu właśnie tych robali, co dalej. Ja właśnie też w styczniu chciałam się jak najwięcej reklamować, bo otwierałam swój gabinet, też online. Chciałam zaistnieć w sieci i właśnie napisałam na robalach, że jestem dietetykiem i poszukuję właśnie klientów tak naprawdę. Normalnie Regina i pani Marta takie osoby wyrzucają, bo to nie jest koncepcja właśnie tutaj tej grupy. A pani Reginka właśnie do mnie, Reginka, tak moja przyjaciółka teraz, zadzwoniła do mnie i głosem opowiedziała mi o firmie, o możliwościach, o tym, co oni tu robią, jaką mają filozofię i jacy są ludzie. Ludzie są właśnie z serca prości i naprawdę jak zobaczyłam, kto tworzy tym ludzie, tą społeczność, to, co tutaj się dzieje, no to jest nie do opisania, tak? Czyli to są osoby, które naprawdę mają olbrzymie serce, olbrzymie serce do pomagania ludziom. I oni chcą pomagać tym ludziom i dzięki temu jakby zwiększają swoje finanse, ale nie najważniejsze są te finanse, tylko to, <sighs> że oni właśnie rosną dzięki temu, że komuś pomogą. Jest takie właśnie powiedzenie, że jeżeli ty pomożesz spełnić marzenie z osobom innym, to twoje marzenie też się spełni. Więc to jest tak jakby clue tego, co ja dostałam. No i też ta prostota, łagodność, nie zmuszanie, nie przymuszanie do tej firmy, nie jakaś konkurencja. My na przykład jesteśmy tutaj <laughs> z innych struktur tak naprawdę, tak? Więc to jest też dla mnie cenne, że właśnie robimy taką promocję, nie tylko jakby całej firmy, ale to, że razem działamy, mimo tego, że jesteśmy tak naprawdę dla siebie powiedzmy jakąś tam konkurencją, ale tak naprawdę nie jesteśmy, bo my chcemy tworzyć dobro i potem to dobro do nas wróci z podwojoną siłą. Więc to jest ważne, że jeżeli robicie coś z serca, jeżeli robicie coś dobrze i naprawdę chcecie pomóc drugiej osobie, no to do was przyjdzie. Ja na przykład tutaj czuję się, że jestem na odpowiednim miejscu, we właściwym czasie, chociaż też przeszłam swoje jakby rzeczy, tak, mam dzieci, męża, zostawiłam męża samego z dwójką dzieci, Co w ogóle dla mnie...
Znaczy, zostawiła go tu na czas Turcji, nie, spokojnie, nie. Nikt się nie rozchodzi tutaj, nie, nie.
Tak, wrócimy, ale że dla mnie nie do pomyślenia było, że mogłabym przyjechać tutaj jako mama, taka mama kwoka, że sama mogę być w Turcji i sama się rozwijać, poznawać właśnie biznes, poznawać tutaj fajne, fantastyczne osoby, które naprawdę mają olbrzymie serca do dzielenia się tym dobrem z innymi.
I teraz zobaczcie, co Marzena zrobiła. Zadam ci, Marzena, teraz pytanie. Czy ty widziałaś wcześniejsze wywiady?
Tak.
Nie, moje wcześniejsze wywiady z Martą, z Reginą.
Nie.
Nie widziała. Zobaczcie, co ta dziewczyna, kolejna osoba, która mówi o sercu, o przekazywaniu. Dopiero rozmawiałem z kilkoma osobami o strukturach, że my się tutaj nie kłócimy. U nas nie ma rywalizacji, konkurencji. Marzena w innej strukturze, ja w innej. Marta w innej, Regina w innej, Łukasz. Wszyscy są gdzieś indziej, a my sobie w ogóle sobie wszyscy razem pomagamy i to jest właśnie przepiękne w tej firmie, czego w wielu firmach tego brakuje po prostu, tak?
Czyli my jesteśmy z Reginą i z Martą.
I to, co zawsze będę wam powtarzał, ja nigdy nic złego nie mówię na żadną firmę, bo wszystkie firmy są dobre, są bardzo dobre i tyle powiem, natomiast ja napisałem książkę na ten temat Pokochaj MLM, w której tłumaczę, jak dobrać firmę odpowiednią dla siebie, bo to ma być tu, masz ją czuć w sercu.
Wyjątkowe.
Ja ci tylko podam wstęp. Ty nie czytałaś... Zadam tobie to pytanie, bo to pytanie jest w książce. To jest mega śmieszne, ale czytałaś?
Nie czytałam. Nie.
Nie czytałaś, no właśnie, ale zobaczcie, mega, mega wstęp. Kiedy firma jest naprawdę w twoim sercu? Tak naprawdę, że czujesz ją mocno, że wiesz, no chodzi tu o wszystko, o firmę, o produkty, o właścicieli i tak dalej. Kiedy ty tu, jak uważasz według ciebie?
Kiedy widzę fantastycznych ludzi i widzę ich rozwój, ja na przykład byłam też w innych MLM-ach. Nie powiem teraz już nazwy, żeby to nie reklamować, ale no, nie spotkałam się z taką energią, z taką szczerością i otwartością i z taką prostotą.
Nie, nie mieszamy tu żadnych firm, nie.
Bo tutaj nasza koncepcja zdrowia jest prosta, picie wodę.
A w dwóch zdaniach byś miała powiedzieć. Jestem z tą firmą do końca życia, jest w moim sercu, bo... Albo dlaczego, bo coś tam, coś tam. To jest...
Są tacy ludzie jak ty.
Bo są tacy ludzie jak ty. A wiecie, co ja napisałem w książce? Wiesz, kiedy firma naprawdę będzie głęboko w twoim sercu? Bo większość, jeszcze przerwę, bo w większości firm nigdy też nie mamy możliwości zobaczyć właścicieli firmy. Już pomijam zobaczyć go gdzieś, ale do niego podejść, uścisnąć, przybić z nim piątkę. Ja z dyrektorem, który tutaj dzisiaj jest, tak, moja książka prawdopodobnie będzie w Coralu, bo główny, nie, znaczy nie główny właściciel, ale dyrektor tej firmy, bo właściciel nie dojechał, rozmawiał ze mną, mówi, cześć Robert, piątkę, mamy urodziny w tym samym czasie, w ogóle mamy 12 maja urodziny i gadamy, gadamy, on mówi tak spokojnie, nic, okej, damy radę, wyślijcie mi to PDF-em, my sobie to przetłumaczymy, rozumiesz? Wow, gość z taką karierą, z takim sukcesem do ciebie podchodzi i mówi wow.
Z milionami na koncie.
No, dużymi bardzo i to są normalni ludzie, którzy do nas podchodzą. I teraz wracając do sedna, do tej książki. Kiedy naprawdę Firma będzie naprawdę w twoim sercu, kiedy zrobisz sobie zdjęcie na plaży w kąpielówkach z właścicielami firmy. Ja takie mam. <laughs>
Albo wypijecie, słuchajcie, szota, który się pali i po prostu aż ci buzia tak się pali. I to, <laughs> bo ja na przykład piłam tak ostatnio z mężem pani doktor Kożusznej, tak, z Andrzejkiem.
No.
I to są naprawdę nasi przyjaciele, którzy wspierają, mają olbrzymie serce. Oni stworzyli tutaj, to jest nasza mama i tata, słuchajcie, tak.
Mama tata Koralowa. Mamę poznaliście? Jeszcze szukam taty, ale go nie mogę znaleźć, ale go spokojnie dołapę go.
I jeszcze dziadzia też poznaliśmy, słuchajcie, też takiego pana, taki śmieszny też bardzo.
A jest taki dziadziu, tak. No.
I wiemy, kto tworzy tą firmę i dlaczego, jakie oni mają wartości, jak przekazują to wszystko. I zawsze, jeżeli chodzi tutaj o właśnie firmę Coral, no to ona patrzy sercem, nie patrzy na finanse, chociaż one są równie ważne, ale liczy się człowiek. I dla mnie to jest no po prostu najpiękniejsze. Ja tego tak długo szukałam, żeby znaleźć taką firmę, która doceni twoje wartości i rozwinie. Czyli nie szukać jakby tutaj gdzieś indziej super lidera, ale zrobić z tej osoby takiej jakby malutkiej, tego wielkiego, wielkiego człowieka, żeby zobaczyć, jak on się rozwija. I nie jesteś liderem wtedy, kiedy sam ma myśli, że jesteś super, tylko dlatego, jak się rozwijają twoi ludzie. Jak ty przyprowadzisz kolejnych i oni staną się tak duzi, że będą mogli dalej opowiadać o tym, przekazywać to dobro. Czyli nie twój jakby sukces, a sukces twoich ludzi, którzy przyjdą i będą chcieli też być na tej scenie. Ja też pierwszy raz wystąpiłam na tej scenie, bo jestem złotym dyrektorem, czyli tak naprawdę dopiero zaczynam karierę, tak? To jest jeszcze dużo przede mną, ale myślę, że będzie to bardzo szybki rozwój, że wystąpiłam na tej scenie jako złoty dyrektor, czyli to są złoci dyrektorzy, uczą się od złotych mistrzów, tak? Czyli jestem tym malutkim złotym, a chcę być tym dużym złotym, nie? I oni mnie uczą, jak zmienić siebie, bo to jest jakby rozwój osobisty, czyli to, nad czym powinniśmy pracować, czyli nad sobą. Czyli nasz wzrost jest zależny od nas samych. Jak my popracujemy nad tym, co mamy w środku, jak się zmienimy. Ja mam bardzo też dużo opory, żeby wystąpić przed kamerą i zawsze się tak...
Widzicie jaki jest ten? Ale wiecie czemu tak jest?
No.
Bo u mnie tak jest i ze mną tak jest. Ludzie kupują tysiące kursów, szkolenia, wyjście na sobie to jest gorzej, lepiej mieć śmierć. Umów się do mnie na konsultację. Zrobimy to w kilka minut.
Umówię się, tak już.
A nie, nie mówię do ciebie, mówię ogólnie do widzów, tak?
<laughs> To ja już się umówię.
Ale teraz słuchajcie, ja teraz, ty już masz pierwszą lekcję w tym momencie, popatrzcie się. Marzenka, gdzie, kurde, ja mówię, co ty, włączymy play, będziemy, patrzcie, jak ja to, kurde, ja nic nie mam co do roboty, nie? Ale właśnie dlatego też, słuchajcie, teraz, że właśnie mam cię, Marzenka, zanim przejdziemy do Turcji i co byś powiedziała nowej osobie, bo to będą dwa ostatnie pytania, ja się bardzo cieszę, że się rozgadałaś tutaj, bo troszeczkę, bo to będzie chyba w ogóle najdłuższy wywiad z tobą, nie wiem, czy wiesz. Dziewczyna, która nie chciała, bo tam jak Robert, wiesz, o co chodzi, stres, nie wiem, czy tam, nie wiem, co ty ze mną, jaki stres, tu widzisz, jeszcze się zaczęła rozbierać, luzik, tak ma być, wesoła, szczęśliwa dziewczyna. Wykorzystamy Marzenę do jednej rzeczy, bo chcę złamać mit i stereotyp, który krąży gdzieś w sieciach, wszędzie krąży, a mój kanał też polega na tym, że ja łamię mity, stereotypy i wrzucajcie jak najwięcej pytań, które chcecie, żebym dla was złamał i z kim to złamał.
Bo chodzi taki mit o MLM, że te wszystkie produkty to są takie, wiesz, ściemą, że to jest placebo, tam ci wsypują proszek do pieczenia, tra, ta, ta, ta i tak dalej. Wypowiadałeś teraz dwie dziewczyny, które mówiły o tym, że tam nie ma metali cięższych, że nie ma to, że nie ma... No to jest mega firma. Z tego, co ja mam informację, są 3 firmy na świecie, które mają taką jakość produktów i w tych, ja nie mogę powiedzieć, które, nieważne, nie mówimy tu żadnych nazwy firmy. I co? I firma Coral jest jedną z nich, jesteśmy w czołówce i wow, to jest przepiękne. Ja mam taką informację i teraz uwaga. Marzenka przychodząc tutaj, zanim dojdziemy do tych Turcji, to zaraz będziemy ten temat rozwijać. Marzenka przyszła do mnie tak, no wiesz, jak rozmawiałem dobrze, nie tego, znowu coś tam, bo Marzenka sprawdzała różne inne firmy, co tam jest w składzie, pod mikroskopem, wiesz, to jest dietetyk kliniczny, ona wie, gdzie tam przycisnąć, zrobić, żeby się to pokazało, czy to jest prawda. I nie mówimy o nazwach firm, to na pewno nie, bo tego nigdy nie robię na swoim kanale, nie mówimy o nazwiskach, to chcę, żebyś zawsze pamiętał o tym. I Marzenka sprawdziła kilka innych firm, no i faktycznie tam było siano po prostu, tam nie było nic, totalnie. Ale uwaga, teraz daję głos Marzence. Marzenka sprawdziła również, nie wszystkie, bo Marzenka jest krótko z nami, ale ileś tam produktów, nie musimy też mówić nazw, bo to nie ma znaczenia i tak nie będziesz wiedział, o co chodzi. Sprawdziła pod mikroskopem. Czy te produkty są ogarnięte, nieogarnięte, czy one tak naprawdę działają, jak oni wszyscy mówią? No bo co, nie było tak czasem, że ta, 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 opowiadają sobie, ja sobie to sprawdzę. Marzenka sprawdziła i co masz do powiedzenia na ten temat?
No powiem Wam, że zawsze jak przychodzę do firmy, to patrzę składy. Co jest w składzie, dlaczego to jest w składzie, po co, czy są jakieś substancje dodatkowe, czy właśnie jest to dużo zawartości, na przykład lukrecja, tak? Ile ma lukrecji w lukrecji i jak porównać z innymi firmami, jaka jest cena i ile mają właśnie tego składnika aktywnego. Dodatkowo też sprawdzałam na sobie, czyli też każdy produkt mniej więcej testowałam na sobie, na moim mężu. Mój mąż to jest taki zawsze śmieszny, że on jakby no, tutaj zawsze dostaje wszystko, co ja tutaj wypróbowuję, więc on próbuje i ja próbuję, tak? Mój mąż ma też tutaj problemy z celiakią, czyli on jest bezglutenowy, tutaj unikamy mleka, więc on jakby ma trochę, ja akurat jestem osobą zdrową, a on ma troszeczkę jakby utrudnienie, bo ma słabszą wchłanialność i zawsze patrzę, jak osoba zdrowa to testuje i jak osoba troszeczkę z większymi jakimiś tam problemami jelitowymi. I zawsze pytam się, jak na niego też to zadziałało i jak ten. Ja ogólnie też ostatnio miałam taki występ tutaj w Coral Clubie, zostałam poproszona o wykład na temat nowości, nowych produktów. I tam jest taki produkt Ocean Mi. Nie wiem, czy znacie. I ja sobie myślę, kurczę, no gdzie ocean, z oceanu magnez ściągają, już magnezu jest potąd tego, po prostu no jeszcze patrzę na skład, nie ma tej wartości, nie ma tak dużo tego magnezu w magnezie, tak? Więc myślę, no nie, ja o tym produkcie powiedzieć. No i oni też kazali mi, żeby wziąć tą saszetkę, obciąć, wrzucić do szklaneczki i wypić, tak? Żeby to było tak nagrane. No ja mówię, no dobra, no spróbuję. Ale zacinała mi się cały czas, zamałpnięcie mi w telefonie, potem coś im nie wyszło. 4 razy musiałam nagrać cały wykład półgodzinny, słuchajcie. I do 15 minut dochodziliśmy, potem coś, nie, nie, pani Marzenko, przepraszamy, coś nam się popsuło. I ja z tego wszystkiego wypiłam całą szklankę tego Oceanminu, chociaż miałam tylko łyczka.
I potem opowiedziałam o tym, bo nauczyłam się, tak, czyli że to jest magnez 662 metry wyciągany z podziemi, to jest taka woda czysta, to jest magnez, który bardzo dobrze się przyswaja, który natychmiast działa i on wnika do komórki. Mimo że nie ma dużej wartości magnezu, to on bardzo szybko działa na człowieka i bardzo szybko się przyswaja. No i ja to wszystko powiedziałam, bo wiecie, nauczyłam się, poczytałam o tym produkcie, powiedziałam, jakie mają właściwości magnez, tak, czyli jak ci lata oko, to dlatego możesz mieć skurcze na przykład w nogach, o magnezie opowiedziałam, tak. <laughs> A tutaj sama się napiłam i ja naprawdę pracowałam do pierwszej w nocy i nie byłam śpiąca. Miałam takie wow, wiecie, to nie jest tani produkt, sobie myślę tak, kurczę, tyle kasy na magnez i potem mówię, muszę kupić całość. Potem właśnie, jak napiłam się jednej szklanki tego, tak? Czyli sprawdziłam na sobie, czyli ten efekt, mimo tego, że wiedza tutaj się nie przekładało, tak? Czyli że jest za mało magnezu w tym magnezie, ale przyswajalność i ta technologia produkcji tych suplementów jest taka, że mimo, że nie ma czasami w niektórych produktach mega dużo magnezu, ale chodzi o to, jak szybko on się przyswaja do komórki. I musicie też sprawdzić na sobie, tak? Bo to jest ważne, żeby też ten efekt poczuć, bo ja mogę wam powiedzieć piękne rzeczy, Robert może wam mówić, że sypcie sobie.
Dlatego też, Marzenko, powiedz o efektach, tak w skrócie, nie mów o produktach, które dokładnie, ale że sprawdziłaś to w laboratorium i co ci wyszło w tym laboratorium.
W laboratorium w sensie czytam składy, tak? Czyli tak jak mówię o lukrecji, czyli w lukrecji jest bardzo dużo lukrecji. Jeśli byśmy porównali z innymi na rynku, no to po prostu lukrecji jest wow. A dowiedzcie się, na co wpływa lukrecja.
Rozumiecie, o co chodzi. Generalnie chodzi o to, że firma się gdzieś reklamuje, jakie mają to omega, jaką mają cudowną, naturalną tą albo jakieś coś tam. Okazuje się, że Marzenka ten produkt sprawdza i się okazuje, że mają dobry marketing. Ale nie mówimy to nas firmy i tak dalej. Idąc tutaj, kończąc powoli to nagranie, najdłuższe nagranie Marzenka, normalnie, kurde, dziewczyna się rozgadała, super, no. Jesteś tu na szkoleniu ZDZ, Marzena jest świeżakiem i tak naprawdę w krótkim okresie czasu zdobyła tą rangę, którą tutaj trzeba było zdobyć, żeby tu być, bo tak powiedziałem wam wcześniej, to nie był wyjazd dla wszystkich, nie każdy to mógł przyjechać. Natomiast powiedz mi, Marzenka, dwie, trzy rzeczy, które najbardziej urzekły cię z tego szkolenia, co najbardziej ci się tu podoba, albo co tak zostało głęboko w twoim sercu, jeszcze się szkolenie nie skończyło tak naprawdę, ale piąty dzień szkolenia, piąty dzień, idziemy spać o takich godzinach, że to już słyszeliście.
Nie chodzimy na plażę. 2 godziny jesteśmy na plaży tylko.
Tak, ale jutro będziemy mieć wolny dzień, więc nie przyjechaliśmy tu plażować.
Jutro będziemy cały dzień pływać.
I Marzenka, dwie, trzy rzeczy, które tu najbardziej cię urzekły na tym szkoleniu. Takie, które tak poczułaś od razu. Nawet jedna rzecz, no nie?
To jest też tak, jak mówiłam, praca nad sobą, czyli praca taka z tym, bo moja mentorka właśnie Reginka mówi, Reginko, jak zrobić tutaj tą najwyższą rangę, jak tutaj ja mam do tego dojść? I ona mówi, otwórz się, otwórz się, uwierz w to, że to jest możliwe I za to podziękuj już. Czyli jakby to zaufanie, że ja tutaj uwierzyłam w to, że ja mogę być na scenie zaraz, tak? Tym mistrzem albo jeszcze wyżej i mogę być tu razem z moim zespołem. Czyli nie chodzi też o to, tak jak mówiłam, żebym ja została, ale żeby przyprowadzić Anię, żeby przyprowadzić potem Zosię, tak? I ja widzę ich historię i wiem, że one tego potrzebują, żeby zmienić siebie, żeby zmienić to, co mamy w środku takiego, co nas jakby blokuje. Blokuje przed osiągnięciem tego jakby pełnego szczęścia, żeby otworzyć się, bo my zasługujemy na to szczęście, że ono jest takie ważne, żeby to szczęście poczuć w sobie, bo cały czas a to nam przeszkadzają dzieci, a to mąż, a to tu, a to wszystko, ale tak naprawdę ważna jest ta praca, żeby jakby uwierzyć w to, że to jest możliwe. Możliwe jest to życie naszych marzeń, które się realizuje, bo moje życie się tutaj realizuje, to moje marzenie, żeby być tutaj w Turcji, żeby być w gronie tak fantastycznych osób, bo naprawdę poznajemy te osoby i po prostu mówimy, kurczę, są identyczne jak my, takie same, tak? Mają te same problemy, te same wyzwania i one tu są dlatego, że przełamują siebie, zmieniają siebie i wierzą w to, że tak może być, że tak może wyglądać ich życie, które jest fantastyczne, które jest właśnie, otaczamy się pięknymi ludźmi i dajemy też dużo dobra.
Czyli to jest to, co najbardziej z tego wyciągnęłaś, tak? Z tego szkolenia.
Tak.
Rozwinęłaś to bardzo mocno. Wow, normalnie.
Że uwierzyć w to, że te marzenia się spełnią.
I to właśnie Marzenka wyciągnęła z tego szkolenia i tutaj ci ludzie pokazali. I ostatnie, Marzenka, pytanie do ciebie i kończymy to nagranie. Marzenko, jakbyś poznała nową osobę, całkowicie nowa osoba podeszła do ciebie i wyobraź, że z tą osobą jestem właśnie ja. I pytam się teraz ciebie, Marzenko, bardzo cię proszę, powiedz mi, bo wiem, że jesteś w tej firmie, wiem, że jesteś świeżynką, ale już masz pierwsze efekty, wiem, że byłaś w Turcji i tak dalej, więc jakieś pojęcie o tym masz. Wiem również, że jesteś dietetykiem klinicznym i sprawdzałeś te produkty i ich jakość. Bardzo bym cię prosił, jestem totalnym świeżakiem, nie mam pojęcia o tej firmie, więc bardzo bym cię prosił, Marzenko, powiedz mi to teraz tutaj do mnie, tak, do widza, powiedz coś więcej o tej firmie. Jestem totalnie świeżakiem, nie wiem nic, usłyszałem w firmie Coral i powiedz mi teraz tutaj coś o firmie Coral. Czy mnie zachęcasz, odradzasz tą firmę, jak tutaj jest, czy jest niedobrze i tak dalej. Po prostu daj mi jakąś informację.
Ja zawsze mówię, że podchodzę do klienta indywidualnie. I bym zapytała ciebie, jakie masz dolegliwości. Czyli trzy najważniejsze rzeczy, które byś chciał zmienić w swoim życiu, w swoim zdrowiu.
A jak ja bym ci powiedział, że, bo to taki kanał, nie? Że jestem zdrowy, nic mi nie dolega.
No dobrze, ale ćwiczysz na siłowni na przykład.
Tak.
Czy chciałbyś mieć jeszcze więcej energii?
Tak.
Czy chciałbyś być jeszcze piękniejszy na przykład?
Okej, tak.
No to wtedy
Ale okej, teraz sprawdzam potrzeby. Ale teraz bez sprawdzania potrzeb będzie. Widzicie? Jakie to jest prawdziwe, to nie ma jakiejś ściemy, ja to jest na live lecimy normalnie. Konkretnie, przychodzi do ciebie Antek Szprycha, czy jakaś Zosia Kalinowska, nieważne, przychodzi do ciebie ktoś i mówi tak: Marzena, powiedz mi dwa zdania o tej firmie. Słucham. Zamieniam się w słuch. Dwa zdania o firmie od siebie.
Nie sprawdzając po czym, co byś powiedziała? Pierwsze zacięcie, dobrze jest. Marzenka jest świeżaczkiem, pierwszy raz przed kamerą, dłużej. Po prostu, czy byś poleciała tą firmę, czy nie, czy warto tu być, czy nie. Takie pytania pomocnicze, czy warto tu być, czy nie bardzo, czy tak, może no, daj mi zdać dwa zdania, powiedz mi w dwóch zdaniach o tej firmie, nie przekonuj mnie, tylko powiedz mi dwa zdania o tej firmie. Tyle.
Mi najbardziej urzekło też z tego szkolenia i tutaj podziękowanie dla Ilonki.
Nie to pytanie, poczekaj.
3 rzeczy od firmy.
Nie, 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 nie to pytanie. Zadaję proste pytanie, widzisz? Opowiedz mi dwa zdania o tej firmie. Nie znam tej firmy kompletnie, co możesz o tej firmie powiedzieć? Ja nie znam tej firmy w ogóle. Dopiero właśnie przyjechałem do Turcji, patrzę się, wszyscy z jakimś Coral, Coral, Coral. Spotkałem cię, bo wiedziałem, że masz plakietkę. Marzenko, co to za firma? Co to jest?
Olbrzymia firma międzynarodowa, która daje ci zdrowie, daje ci szczęście, daje ci relacje i daje ci finanse. Czyli wszystko, czego potrzebujesz.
Dziękuję. O to właśnie pytałem. Takie było proste, ale czasami się czuję, jak ja też, czasami się zakręcę i dusz, i jest ten. Ale jeszcze coś powiedziałaś o Regince i kończymy nagranie. Coś zaczęłaś mówić o Regince, że jeszcze na tym szkoleniu urzekło cię to? Wyleciało ci z głowy, czy pamiętasz?
Że jestem wdzięczna, że moja mentorka mnie znalazła, usłyszała mój głos w sercu, bo ja naprawdę modliłam się, żeby znaleźć taką firmę jak ta i żeby znaleźć takich ludzi. I my nie znając się z Reginką przez pół roku, tylko słysząc swój głos i ona ze mną rozmawiała, to mówię: Regina, wyślij mi jakieś zdjęcie, bo ja nie wiem, jak ty wyglądasz w ogóle. I ona do mnie mówiła właśnie tym głosem spokojnym, bez przekonywania, tylko opowiadała mi tak naprawdę, na czym świat stoi i o tej przemianie. I ja myślę sobie, kurczę, fantastyczna osoba. I ja chcę pomagać jej w tym, co ona robi. I chcę dalej spełniać myśl nawodnienia świata i dojścia do zdrowia, do 3 etapów zdrowia.
Super. Moi drodzy, Marzenka, dziękuję serdecznie, ale musimy kończyć, bo mi...
No to ja ci dziękuję.
Nie bateria, spokojnie. Zaraz jakby takie nagrania robił jak z tobą, tym pamięci w telefonie zabrakło naprawdę jej bardzo dużo, także Marzenka, dziękuję Ci jeszcze raz bardzo, a to oczywiście oczekuj na kolejny film. Ten był najdłuższy do tej pory, zobaczymy, jakie będą następne, tak? Najbardziej nieśmiała osoba, która gdzieś tutaj do kamery nie podejdzie, jednak zrobiła to nie najlepiej, najdłużej. Bo nigdy, ale przy nigdy pamiętaj, bo ty film nie porównuj się do innych, nie oceniaj, tylko doceniaj, ale przede wszystkim nie porównuj się do innych.
Nie oceniamy.
Ja też ludzi do innych nie porównuję. Można takie porównania zrobić, ale to jest tylko dla ludzi takich świadomych, że możemy sobie pogadać, a bo ty masz to, ja mam to, ta, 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 ale bez oceniania, bez kłótni i tak dalej. Widzimy się na następnym filmie, czekaj na kolejną osobę. Może kolejną osobą właśnie będzie tata koralowy, więc będziesz mógł poznać Andrzeja, bo mama już była, także lecimy. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!
Dziękuję.